W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Józefie Sebastianie, módl się za nami. Święty Janie z Dukli, módl się za nami. Błogosławiony Janie Balicki, módl się za nami. Sługo miłosiernego Ojca, módl się za nami. Sługo uniżony Pana, módl się za nami. Sługo uległy Duchowi Świętemu, módl się za nami. Sługo cichy i pokorny, módl się za nami. Mistrzu żywej wiary, módl się za nami. Mistrzu mocnej nadziei, módl się za nami. Mistrzu ofiarnej miłości, módl się za nami. Mistrzu wytrwałej modlitwy, módl się za nami. Kapłanie roztropny, módl się za nami. Kapłanie sprawiedliwy, módl się za nami. Kapłanie wstrzemięźliwy, módl się za nami. Kapłanie mężny, módl się za nami. Kapłanie posłuszny, módl się za nami. Ojcze zagubionych, módl się za nami. Ojcze wzgardzonych, módl się za nami. Orędowniku grzeszników, módl się za nami. Przewodniku szukających drogi, módl się za nami. Apostole Królestwa Pokoju, módl się za nami. Głosicielu miłosierdzia, módl się za nami. Gorliwy wychowawco, módl się za nami. Cierpliwy spowiedniku, módl się za nami. Wierny Synu Kościoła, módl się za nami. Czcicielu Boga Rodzicy, módl się za nami. Wzorze pokory, módl się za nami. Pasterzu według serca Bożego, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, błogosławiony Janie Balicki, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, tylko Ty jesteś święty i bez Ciebie nikt nie jest dobry. Spraw za wstawiennictwem błogosławionego Jana, abyśmy prowadzili życie prawdziwie chrześcijańskie i mogli oglądać Twoją chwałę w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.